Hejka kochani, witam Was bardzo w kolejnym odcinku, w którym dzisiaj chciałam Wam bardzo podziękować za pięćset subskrypcji, które już wybiło na moim kanale, a ponadto jest już ich pięćset trzydzieści osiem. Bardzo Wam za te wszystkie subskrypcje dziękuję. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają, że będzie Was tutaj przybywało jeszcze więcej, bo jest mi bardzo miło z tego powodu. No i oczywiście, tak jak obiecałam, na pięćset subskrypcji przygotowałam dla Was rozdanie. Po zapowiedzeniu rozdania podrapiemy sobie, pierwszy raz kupiłam do zdrapkę brylanty. Także podrapiemy sobie brylanty, zdrapka z numerem dwa, także może być ciekawie. E, więc tak, przejdziemy sobie może najpierw do warunków konkursu. Po pierwsze, jest to konkurs dla subskrybentów mojego kanału. Dla tych stałych, jak i nowi subskrybenci, którzy dojdą w trakcie konkursu, też mogą brać w nim udział. Oczywiście, no fajnie jakbyście zostali na dłużej, nie tylko na czas konkursu. Oprócz tego trzeba zostawić łapeczkę pod tym filmem i pod poprzednim filmem z odcinkiem z wymianką z zadrapanych, bo bardzo fajna była ta paczuszka, więc ch-, chciałabym, żeby tam trochę i łapek dla zadrapanych przybyło. Oprócz tego w komentarzu należy wpisać, jakie zdrapki chcielibyście, żebym drapała częściej. Po prostu takie zdrapki, które lubicie i byście chcieli, żeby na moim kanale były przeze mnie drapane. E, okej. Także teraz, kochani, przejdziemy do tej niższej, jeszcze niższej części, czyli do nagród, jakie mogra-, można w tym konkursie wygrać. Mój konkurs, kochani, będzie trwał dzisiaj, mamy niedzielę, będzie trwał do następnej niedzieli, więc ogłoszenie wyników pewnie około poniedziałku. Jeśli chodzi o wysyłkę nagród, no póki co staram się raczej nie ruszać zbytnio z domu i nie wychodzić w jakieś takie publiczne miejsca. Nie wiem, jak to będzie dzia-, jak będzie działała poczta. W każdym razie, jak to się wszystko uspokoi, oczywiście z wygraną osobą się na ten czas umówię, to postaram się wysłać jak najszybciej, jak sytuacja się uspokoi i będą kurierzy jeździli normalnie. Ale teraz przejdziemy sobie już do nagród. Pierwsza nagroda, bo jak już wiecie, albo może nie wiecie, moją główną pasją jest makijaż i tym zajmuję się najczęściej na co dzień, po prostu no maluję, maluję osoby, kobietę. Więc tutaj, e, ta tematyczna wygrana i będzie to taki oto zestaw pędzli. Tych pędzelków jest tutaj naprawdę dużo, więc taka jakby wyprawka cała ode mnie dla Was, bo tutaj jest, e, do twarzy są pędzle, do pud-, do pudru, e, do sypkiego, do bronzera też można nakładać. Tu macie wszystko fajnie opisane, czyli puder, kontur, e, e, eyeshadow, czyli do powiek, do brwi, tutaj też taki blender, e, tutaj do różu, no i tutaj do takiego też konturowania. Także macie taką całą wyprawkę pędzli ode mnie. Jako że jestem właśnie pasjonatką makijażu, to coś musiało tutaj też ode mnie w tym akcencie być. Oprócz tego też oczywiście zdrapkowo dorzucę miks zdrapkowy za, jeszcze nie wiem jakie zdrapki, za jakąś kwotę około dwudziestu złotych.
Zobaczymy. I oprócz tego jeszcze tak gadżeciarsko będzie tak pocztówka z Iławy. Tutaj wypiszę z tyłu dla danej osoby ode mnie kilka ciepłych słów oczywiście. No i jeszcze oprócz tego kremik do rąk, żeby się ręce nie, nie przesuszały od środków antybakteryjnych. Ogólnie to jest do ciała, ale łapki też można, można smarować. I skrobaczka do szyb. W razie gdyby jeszcze naszła nas zima stulecia, chociaż oby nie, no to taka jeszcze skrobaczka. Także kochani, takie mamy oto, myślę, fajne nagrody, sympatyczne. Także zgłaszajcie się koniecznie, zostawiajcie subskrypcję, no bo oczywiście wygraną osobę będę sprawdzała, czy jest subskrybentem mojego kanału, bo to jest podziękowanie dla moich subskrybentów, więc musi też wygrać właśnie osoba subskrybująca. Także kochani, teraz nagrody już znacie, zasady też. Myślę, że może jeszcze te zasady oprócz tego napiszę na dole w opisie i podrzucę też Wam link do poprzedniego filmiku, żeby było Wam prościej i szybciej do niego przejść i tam też zostawić tą łapeczkę. A teraz, kochani, widzimy się zaraz po drugiej stronie i będziemy drapać brylanty. Dobrze, kochani, także brylanty już gotowe do drapania. Żabka siedzi i tutaj pilnuje na szczęście. Także drapiemy zdrapeczka z numerem dwa. Ok, to lecimy. Gra pierwsza. Świnka i czekolada. Gra druga. Moneta i prezent. Gra trzecia. Bransoletka i portfel, ale naprawdę wielka jest ta zdrapka. Tu mamy bransoletkę i safe. W grze piątej mamy safe, worek. Gra szósta to zegarek i złoto. Gra siódma torba, klucz. Gra ósma lustro, szminka. Gra dziewiąta kapelusz i pierścień. Tutaj mamy koronę. Koronę mamy <laughs> i safe. Perfumy i prezent. Dalej garnek i zegarek. Znowu tutaj garnek, tylko nie w tej linii co trzeba, i portfel. Ok, czyli tutaj pierwsze dziesięć gier puste. Przechodzimy sobie do tej drugiej części. Gra czternasta. Trofeum, perła, Okulary, perła, naszyjnik, trofeum, dzwonek, perfumy, klucz, kapelusz. Tyle gier już za mną, a tu na razie nic. Worek i dzwonek, kufer, kufer, no i niestety klucz. Gra dwudziesta pierwsza, moneta i klucz, kolczyk. Gra dwudziesta druga, tron, tron, no i kurczę, kapelusz niestety. Gra dwudziesta trzecia, złoto, złoto, ależ czuję, kufer. Ok, gra dwudziesta czwarta, róża i perfumy. Tu mamy torbę i bransoletkę. Gra dwudziesta szósta, podkowa i róża. Zostały nam jeszcze trzy ostatnie gry. Gra dwudziesta siódma, korona, garnek. Tutaj mamy kluczek i świnkę. W grze dwudziestej dziewiątej pierścionek, brylant i brylant, ale to też nic nie daje. I tu mamy lustro i czekoladę. Także niestety no, w tych polach tutaj mamy pusto, jeszcze w bonusie trefl. Także niestety zdrapka brylanty, o jeszcze mi się perfumetka tutaj przyczepiła. E, także niestety zdrapkę brylanty mamy pustą, no cóż, trzydzieści złotych przegrane. Chyba mam większe szczęście do takich zdrapek za mniejsze kwoty, no ale cóż, oprócz tego zostawcie też łapkę na pocieszenie, chociaż w sumie to też warunek konkursu. Także kochani, bierzcie udział w konkursie, wszystko już wiecie. Także ja się teraz z Wami, kochani, żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!